Więc napisałeś tekst, ale nim go puścisz w świat, chcesz go na kimś przetestować. Słusznie, to dobry pomysł. O beta readingu wspominałem już w moim poprzednim filmie i powiedziałem, że to jest temat, o którym można by zrobić zupełnie oddzielny filmik. Więc oto on. Postaram się dać parę wskazówek zarówno dla autorów, jak i dla czytelników. Chodźcie. Forma, czyli w jaki sposób przekażesz swój tekst i w jaki sposób chcesz otrzymać uwagi. Na przykład, że przekażesz plik w formie PDF, a uwagi będziesz chciał w mailu albo na WhatsAppie. Jasne, może ci to być kompletnie obojętne, ale wtedy warto powiedzieć czytelnikowi, żeby wybrał taką formę, jaka jemu pasuje. Ja na przykład zawsze udostępniam moje teksty na Google Docs i proszę o uwagi w komentarzach. Tak mi się po prostu najwygodniej pracuje. Jednak czasami może się zdarzyć, że to nie jest wygodne dla mojego czytelnika. Wtedy ustalamy jakiś inny sposób. Termin. Być może nie spieszysz się i wszystko ci jedno, kiedy twój tekst wróci z uwagami. Ale być może chcesz brać udział w jakimś konkursie albo w naborze do magazynu. Wtedy naprawdę warto ustalić ze swoimi czytelnikami deadline, na kiedy chcesz otrzymać swoje uwagi z powrotem. I dość istotne jest to, żeby ten deadline, kiedy tekst ma do ciebie wrócić od beta czytelnika, był sporo przed deadline'em wysyłania tekstu na ten przykładowy konkurs. Bo jednak powinieneś się nastawić, że uwagi nie będą brzmiały tylko wszystko jest super, publikuj to, tylko że będzie trzeba nad tym tekstem trochę popracować. Szczerze mówiąc, powiedziałbym, że nawet jeżeli nie goni cię żaden termin, to warto jednak ustalić jakiś deadline ze swoim czytelnikiem, bo jeśli się tego nie zrobi, to sprawa może się po prostu rozmyć. Jakie uwagi? Moja powieść wróciła od beta czytelnika. Zobaczmy, co miał mi do powiedzenia. Takie uwagi nie są ani przyjemne, ani pomocne. No bo przy każdym muszę się zastanowić, no dobra, dlaczego, co nie zagrało. I jeśli sam tego nie rozkminię, no to ewentualnie mogę pójść zapytać i będę musiał liczyć na to, że czytelnik pamięta o to, o co mu akurat przy tym fragmencie chodziło. Takie uwagi bardziej zakrawają na złośliwość niż pomoc.
Więc spróbujmy się przygotować do tego trochę lepiej. Daj znać swoim beta-readerom, jakie uwagi chcesz otrzymać. Często będziesz prosić o pomoc ludzi, którzy nigdy czegoś takiego nie robili i nie bardzo wiedzą, jak się zabrać za to zadanie. Czy mają wyłapywać literówki i inne błędy, czy skupić się po prostu na samej fabule albo na bohaterach, czy wyłapywać jakieś błędy merytoryczne, czy tylko się skupić na kwestiach językowych, albo po prostu na sam koniec powiedzieć, czy im się podobało i dlaczego. Warto trochę się naprodukować i poinstruować swoich czytelników, czego od nich oczekujesz. Ja nawet pokusiłem się o stworzenie instrukcji beta readingu, którą zawsze wysyłam moim czytelnikom, żeby zapoznali się z nią, zanim zaczną czytać mój tekst. I w tej instrukcji wymieniam, jakie rodzaje uwag mnie interesują. Jeśli jesteś czytelnikiem, warto pamiętać, żeby nie dawać autorowi instrukcji, bo na spektrum słabych uwag z jednej strony jest, a z drugiej strony jest zrób tak i tak. Dobre uwagi skupiają się na tym, co jest niezaprzeczalne, czyli na tym, co odczułeś jako czytelnik, jak odebrałeś tekst. I nie skupia się tylko na tym, co jest złe. Jeżeli coś ci się podobało, również naprawdę warto o tym powiedzieć. To dużo daje dla autora i nie tylko dlatego, że robi mu się miło na serduszku i przez chwilę może pomyśleć, że jest jednak coś wart, ale po prostu chodzi też o to, że jeżeli zaznaczysz, co jest dobre, to w procesie poprawek, które później będzie robić autor, będzie tym pamiętał, że to czytelnikom się podobało i może warto z tym nic akurat nie robić. Nie broń się przed uwagami. Co napisali, że fragment był nudny? Nie znają się kutasy. Jest dość powszechne, że gdy słyszymy jakąś krytyczną uwagę, to natychmiast odruchowo chcemy się przed nią bronić. Ten opis pomieszczenia był przydługi, zmęczył mnie.
No ale on akurat jest istotny, bo potem tam się dzieje akcja i gdybyś nie wiedział, jak to później wygląda, to byś się kompletnie zgubił w tej scenie.
Kompletnie nie czaję, czemu ten bohater zachował się w ten sposób. To do niego nie pasuje.
O Jezu, bo nie znasz jego backstory, a potem będą flashbacki z jego dzieciństwa i to tłumaczy jego motywację. Wyluzuj, trochę poczekaj.
Tu napisałeś, wychodzą w skafandrach ze śluzy. Nie rozumiem, przecież przed chwilą to zrobili, to chyba jakiś błąd.
Typie, Boże, czytaj uważnie, przecież przed chwilą się musieli cofnąć, bo Ricky czegoś zapomniał, dopiero teraz wychodzą. Nie moja wina, że nie możesz się skupić.
Dobra, dobra, stop.
Nie rób tak. W uwagach od beta czytelników chodzi o to, żeby się z nimi przede wszystkim zapoznać. Jeżeli na start włączamy mechanizmy obronne, to strzelamy sobie w kolano. Po pierwsze, usprawiedliwiając się przed czytelnikiem, też trochę usprawiedliwiamy się przed sobą, a więc od razu w naszych oczach wartość takiej uwagi maleje. Warto sobie zawsze dać trochę czasu na to, żeby taką uwagę przemyśleć. Jasne, nie musimy później uznać jej za słuszną, możemy się z nią nie zgodzić, ale jednak dajmy sobie w ogóle czas na tę decyzję. Bo oczywiście opis, który wydał się czytelnikowi przydługi, może naprawdę jest potrzebny i celowo go tam umieściłeś, wiesz po co, ale skoro męczy czytelnika, to może da się coś z tym zrobić, może na przykład da się go zmodyfikować, jakoś skrócić, zostawić tylko najistotniejsze elementy. Z kolei jak czytelnik jest w błędzie, bo nie wyłapał motywacji bohatera, czy zgubił jakąś informację i potem nie zrozumiał tego, co się dzieje, to też dla ciebie jest informacja, że tutaj czytelnicy mogą się zagubić i być może da się ten tekst tak zedytować, tak poprawić, żeby mniej osób wpadało w te błędy. Bo pamiętaj, że twój czytelnik w pewnym sensie ma zawsze rację. Jeżeli masz dobrego beta readera, który daje ci swój feedback oparty na to, jakie miał wrażenia podczas czytania, no to nie możesz mu tego odebrać. Nie odbierzesz mu tego, jak się wtedy czuł i jak rozumiał twój tekst. Jeżeli coś mu nie zagrało, no to coś mu nie zagrało. I tłumacząc się później, już tego nie zmienisz. Drugi powód, dla którego taka obrona jest strzałem w kolano, jest taki, że to po prostu zniechęca do rozmowy. Takiej szczerej i otwartej. No bo wyobraź sobie, że wszystko, co powiesz, druga strona natychmiast neguje. Chcesz gadać dalej? Ilu czytelników? Chyba nie da się na to pytanie dać jakiejś takiej konkretnej odpowiedzi, ale spróbujmy znaleźć jakieś widełki. Jeśli na przykład weźmiesz sobie dwóch beta readerów, to może spotkać się taka sytuacja, że jeden z nich zaznacza dialog i mówi: ten dialog był genialny. A drugi czytelnik zaznacza ten sam dialog i mówi: ten dialog był beznadziejny. Co teraz? Wychodzę z założenia, że chcę mieć przynajmniej trzech beta readerów. Przy trzech oczywiście ten problem też może się pojawić, bo w tym poprzednim przykładzie może być tak, że trzeci czytelnik nic na temat tego samego dialogu nie powiedział, no ale zawsze będzie można go dopytać. Doświadczenie mi mówi, że czytelnicy będą mieli często różne zdanie na temat tekstu i to też jest bardzo ciekawe. Okej, a ilu wziąć maksymalnie? Cóż, no trzeba pamiętać, że im więcej beta czytelników, tym więcej roboty dla ciebie. Niekoniecznie więcej poprawek w tekście, no ale jednak więcej zbierania uwag do kupy czy przeprowadzonych rozmów. Więc powiedziałbym, bierz tylu, ile czujesz się na siłach. Ja osobiście nigdy nie przekraczam 10, Ale nie uważam tego za jakąś uniwersalną zasadę. Można brać więcej i wiem, że są osoby, które tak robią. Podsumowując, na pytanie, ile brać beta czytelników, odpowiedziałbym 3 lub więcej. Komu dać tekst do przeczytania? Powiedziałbym, że jest kilka typów osób. 1. Bliscy. Partner, partnerka, rodzina, przyjaciele to nieocenieni beta czytelnicy. Dlatego, że prawdopodobnie bardzo chętnie ci pomogą i zaangażują się w to zadanie. Problem z nimi może być tylko taki, że łącząca was sympatia sprawi, że będą bardziej łagodni niż szczerzy. Z drugiej strony czasem może być dokładnie na odwrót. Ale to już ty ich znasz. Target, czyli osoby, które lubią czytać takie rzeczy, jak ty piszesz, i to wcale nie jest błahe. Bo ja na przykład bardzo lubię beta-readować science fiction czy fantastykę, ale gdyby ktoś miał mnie poprosić o zbetowanie erotyka o niegrzecznym prawniku, to nie chciałbym. I wątpię, żebym był w stanie pomóc autorowi w taki sposób, w jaki powinienem. Co więcej, beta czytelnik, który jest twoim targetem, faktycznie pokaże ci, jak twój tekst jest odbierany przez docelowego odbiorcę. Specjaliści. Zawsze staram się, żeby wśród moich beta czytelników znalazła się taka osoba, która zna się na tematach, które odgrywają jakąś rolę w moim tekście. Jeśli masz na przykład scenę w szpitalu, to dobrze, żeby przeczytał ją jakiś pracownik szpitala, bo jest niewykluczone, że pierdolnąłeś jakąś straszną głupotę.
You haven't had any medical training?
No.
How do you get all the technical stuff right?
Just pick things up. She blushes. Okay, we're going in. He injects the medicine into the patient's main artery. That should do the trick, said Barnaby. Okay, stitch him up, nurse. Dinner later? Oh, yes, please, she said. See you at 8.
Nawet jeśli nie będziesz mieć takich czytelników w gronie swoich beta-readerów, warto moim zdaniem poprosić takie osoby o pomoc później, poprosić o tak zwany proofreading konkretnych fragmentów. Randomy. Zapodanie swojego tekstu randomowej osobie, powiedzmy szczerze, często może nie zadziałać, ale czasami może bardzo pozytywnie cię zaskoczyć. Taka osoba może na przykład zwrócić uwagę na jakiś szczegół, którego nikt inny nie zauważył. Więc czasem warto spróbować. Nowe osoby. Fajnie mieć stałych beta-readerów. Kogoś, kto chętnie zawsze ci pomoże, lubi czytać twoje teksty i ułożyła wam się już jakaś taka sensowna, miła współpraca.
Natomiast kryje się w tym taka mała pułapka, bo jeśli ktoś polubił twoją twórczość, to już na samym starcie, kiedy dasz tej osobie nowy tekst, to ona będzie przychylna wobec niego. Być może odrobinę za bardzo. Warto jest więc czasem wymieniać swoich beta czytelników i prosić o pomoc osoby, których wcześniej nie prosiłeś. Można na tym się czasem trochę przejechać, jasne, ale można też zyskać kolejne fajne osoby do dalszej współpracy. Beta reading to praca. Pamiętaj, że prosisz o niemało. Prosisz kogoś o to, żeby poświęcił swój czas i uwagę na ciebie, na to, co ty stworzyłeś i żeby się trochę naprodukował, żeby ci pomóc. I miej to w głowie, gdy ktoś odda ci tekst trochę po terminie albo z nie do końca takimi uwagami, na jakie liczyłeś. Mimo wszystko beta reader chciał po prostu ci pomóc. Także tak czy siak, serducho. Grupy pisarskie. Beta reading z innymi pisarzami to bardzo rozwijające doświadczenie. Jak znajdziesz osoby o podobnym vibe, możecie stworzyć ekipę stałej, silnej współpracy. Ja w ten sposób współpracuję w grupie Ważki na Discordzie Bestie Pióra i założenie tego serwera było jedną z najlepszych rzeczy, jakie zrobiłem w życiu. Jego ideą jest stworzenie community pisarskiego i właśnie praca w małych grupach. Jeżeli ktoś z Was chciałby dołączyć, to dajcie znać w komentarzu, dostaniecie linka z zaproszeniem. Poprawki. Czytelniku, więc dałeś swoje uwagi autorowi i kilka miesięcy później widzisz, że on publikuje swój tekst. Zaglądasz do niego i fajansiarz nie poprawił tego, co zaznaczyłeś! Co za burak jebany! Czytelniku, nie obrażaj się, jeżeli autor nie zaimplementuje twoich uwag. To wcale nie znaczy, że je olał. To znaczy, okej, to może to znaczyć. Jednak bardziej prawdopodobne jest to, że autor przemyślał twoje uwagi, gryząc końcówkę ołówka i ostatecznie stwierdził, że jednak zostawi tak, jak było. I stwierdził tak, bo powody. Ostatecznie to jest jego tekst i to on powinien mieć ostateczne słowo na temat tego, jak ten tekst ma wyglądać. Jeśli więc autor podjął świadomą decyzję, że nie będzie zmieniać czegoś, co czytelnikom może nie zagrać, no to jego sprawa i jego prawo. Co dalej? A więc dzięki uwagom beta readerów poprawiłeś swój tekst. Czas na publikację?
Jeżeli masz wątpliwości, być może przydadzą się gamma readerzy. Gamma readerzy, czyli kolejna tura. Innymi słowy, znowu wysyłasz swój tekst i prosisz o uwagi, tylko teraz już tę poprawioną wersję. I to bardzo istotne, żeby to nie byli ci sami ludzie, co beta-readerzy tego tekstu. Dlatego, że potrzebujesz teraz osoby, które spojrzą na niego z czystą tablicą. Gamma readerów warto rozważyć szczególnie wtedy, kiedy miałeś dużo do zmieniania. Bo jeżeli są duże poprawki, no to znowu warto sprawdzić, czy dobrze je zaimplementowałeś. Również z gamma readerami często już można się skupić na takich ogólnych uwagach dotyczących wrażeń. Warto powiedzieć, że tekst również można dać do profesjonalnej korekty. Jeśli chcesz to zrobić, to to jest dobry moment. Przeczytanie dużej ilości krytyki pod swoim tekstem może być dotkliwe. I jeśli cię to spotka, to proszę, nie wrzucaj swojego manuskryptu do ognia. Oddal się, ochłoń, spokojnie. Ok? To teraz mnie posłuchaj. Nie jest dziwne, że po negatywnych uwagach czujemy się dotknięci. Odbieramy je osobiście, zaniżają nasze poczucie własnej wartości i przestajemy wierzyć w nasze pisarskie zdolności. Pisanie jest w dziwny sposób rzeczą intymną. Dając komuś swój tekst, obnażamy siebie. Obnażamy nasze wnętrze i to jest trochę krępujące, daje takie poczucie bezbronności, podatności na atak. Nie każdy beta reader to będzie rozumiał, bo nie każdy zna to uczucie. Zależy mi, żebyście byli świadomi dwóch rzeczy. Po pierwsze, dać komuś swój tekst do przeczytania i poprosić o uwagi do niego prosto w twarz, to jest rzecz bardzo odważna. Po drugie, pamiętajcie zawsze, po co ten tekst dajecie do oceny. Nie chodzi przecież tylko o to, żeby być chwalonym. Znaczy jasne, to byłoby mega, jakby się tak to skończyło. No ale jednak chodzi właśnie o to, żeby znaleźć niedoskonałości i nad nimi popracować. Poprawianie tekstu to nie jest kara za złe pisanie. To jest część procesu. Więc za pióra, czy długopisy, czy klawiatury, czy czego tam używacie. W każdym razie do roboty. Trzymajcie się.